Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. Nie sądzisz, że to nieetyczne? Opieram się na intuicji, sam tego chciałeś. A może pójdziesz beze mnie? Czymkolwiek. Boję się, że zostanę ośmieszony i nie będzie już szansy powrotu. To nic, połóż się. Do jutra powinno ustąpić. Zamarzła w cieple jego rąk, a ja nawet nie zdążyłem jej ostrzec. Nawet nie próbowałem. Uśpiona jego pocałunkiem. Opieram się na intuicji. Sam tego chciałeś. A może pójdziesz beze mnie? Czymkolwiek. Boję się, że zostanę ośmieszony i nie będzie już szansy powrotu. To nic, połóż się. Do jutra powinno ustąpić. Zamarzła w cieple jego rąk, a ja nawet nie zdążyłem jej ostrzec, nawet nie próbowałem. Uśpiona jego pocałunkiem. Przenieś mnie przez próg. Jesteś zbyt ciężka, jestem za słaby. Przenieś mnie przez próg swojego świata. Nigdy nie wypowiem wszystkiego. Nie mogę ci niczego obiecać, ale postarasz się być? Nie zapomnij. Piątek, 17. Nie mogę ci niczego obiecać. Nie pamiętam, ale postaram się być. Przenieś mnie przez próg. Jesteś zbyt ciężka, jestem za słaby. Przenieś mnie przez próg swojego świata. Nigdy nie wypowiem wszystkiego. Nie mogę ci niczego obiecać, ale postarasz się być? Nie zapomnij. Piątek, 17. Nie mogę ci niczego obiecać. Nie pamiętam. Ale postaram się być. Jesteś cudowny, chcę się z tobą kochać. Jeśli jestem cudowny, dlaczego nie chcesz mnie kochać? Dlaczego chcesz kochać siebie? Nie oczekuję, że zrozumiesz, oczekuję, że zaczniesz udawać. Zapłacone z góry, znalezione, nie kradzione. Nie jesteś już dzieckiem. Nie mów do mnie w ten sposób. Jestem jeszcze dzieckiem.
Jesteś cudowny. Chcę się z tobą kochać. Jeśli jestem cudowny, dlaczego nie chcesz mnie kochać? Dlaczego chcesz kochać siebie? Nie oczekuję, że zrozumiesz. Oczekuję, że zaczniesz udawać. Zapłacone z góry, znalezione, nie kradzione. Nie jesteś już dzieckiem. Nie mów do mnie w ten sposób. Jestem jeszcze dzieckiem. Od dawna ciebie nie widziałem. Dlaczego akurat teraz? Kim będziesz, jak dorośniesz? Nikim. Musisz dorosnąć, rzekł. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje życie we własne ręce.
Od dawna ciebie nie widziałem.
Rzekł. Dlaczego akurat teraz? Kim będziesz, jak dorośniesz? Nikim. Musisz dorosnąć, rzekł. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje życie we własne ręce, rzekł. Musisz być kimś. Muszę się z tym przespać. Muszę z tym przestać. Muszę o tym pomyśleć. Obawiam się, że zdążysz. Obawiam się, że zdążysz. Kimś innym. Ale bardziej obawiam się, że jest już za późno. Na to nigdy nie jest za późno. To podobno nigdy nie zależy od ciebie. Cieszę się, dobrze cię widzieć. Albo musisz być kimś. Muszę się z tym przespać, muszę z tym przestać, muszę o tym pomyśleć. Obawiam się, że zdążysz, obawiam się, że zdążysz kimś innym, ale bardziej obawiam się, że jest już za późno. Na to nigdy nie jest za późno, to podobno nigdy nie zależy od ciebie. Cieszę się, dobrze cię widzieć, albo spierdalaj, rozrywasz mi serce. Nie, nie, cieszę się, dobrze cię, a może pójdziesz ze mną? Boję się iść sam. Ciężko jest mi zrozumieć, o co tak naprawdę ci chodzi. Sam nie wiem. Było dobrze, było naprawdę dobrze już. Problemem nie jest świat. Problem tkwi w środku, tylko nie bądź tam zbyt długo. Gdzie byłeś? Tak długo na ciebie czekałem. Brnęliśmy w mokrą, rozmytą biel poranka, zaplątawszy ręce wokół martwych wciąż snów. To dlatego. Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Chyba się uda. Chyba tym razem zwyciężysz. Ani się nie spóźniłaś, ani nie przyszłaś za wcześnie. Mimo to postanawiam zawrócić w twoją twarz, w twoje milczenie. W twoje zasrane milczenie. Milcz. Uśmiech nadejdzie późną porą. Z tylko sobie wiadomej strony. I nie będziesz już pragnął przebaczać. Byłaś dla mnie prawie wszystkim. To raczej marne pocieszenie. Przeprosiny przyjęte, zostaniesz na kolacji? Spieszę się na pociąg.
Spierdalaj, rozrywasz mi serce.
Pospieszny, upragniony, pusty, wstyd, wstyd.
Nie, nie.
Cieszę się, dobrze cię.
A może pójdziesz ze mną? Boję się iść sam. Ciężko jest mi zrozumieć, o co tak naprawdę ci chodzi. Sam nie wiem. Było dobrze, było naprawdę dobrze. Już. Problemem nie jest świat. Problem tkwi w środku. Tylko nie bądź tam zbyt długo. Mimo to postanawiam zawrócić. W twoją twarz, w twoje milczenie, w twoje zasrane milczenie. Milcz!